O, dzień dobry. O, właśnie tu mleko, a tu makaron.
Proszę pana, ja powiem panu, taka sprawa.
Właśnie co wczoraj przyszedł, a podgrzewałem na patelni i dodałem później y, ketchup i z kababa y, po prostu przyprawa ta jasna.
Taka. I proszę pana, e,
I będę sobie posiłek poranny po prostu.
pana, ona nagrywała majora
Właśnie ktoś, opieka nie chce dać mi na obia- obiady nic, tylko
kamerę, żeby sił zachowało kłamstwo, że ja pod bramą paczkę
żąda ode mnie, że widzowie wyślą parę, parę złotych na inne konto, to po prostu są, mają gula.
Belgii, powiedziałem, że on tu nie po pierwsze, a pana, e, proszę pana, nie stałem pod bramą,
Oni teraz muszą siedzieć w ciepłym, sobie y, dupę grzać na fotelach, na tych krzesłach i wypisywać i oglądać i mówić nie wiadomo jakie rzeczy.
a żona dla mnie jest takie rano, że wezwał policję, wezwał karetkę pogotowia i mnie zawieźli do Choroszczy bez żadnej podstawy.
To nie trzeba. O, będę pysznie sobie teraz kosztował to.
Tak, tak, nie komentuję bo
Pierwszy raz takie coś jem. Chcę dla tego widza gorąco, serdecznie podziękować.
jeszcze para, para kolegów, proszę pana, pod policja.
Jest, jesteś ogółem, powiem, wspaniałym człowiekiem.
Proszę pana.
Mm.
On, on bez, on bez przerwy e, tylko chla, wstaje, chla, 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 a do pracy już on nie chodzi, bo wie pan co, e, e, bo jak on się nachla się, to nie, nie może.
Bardzo to dobre jest. Zobaczcie, jak to wygląda. O. No, gada głupoty.
A teraz e, korzonki głowy jego złapali, wie pan, głowę bardzo bolące to.
O, jak sobie te pomieszam, bo z tym razem i ketchup, o, to takie te różne przyprawy i trzeba pysznie sobie
I poszedł lekarza, no widzi pan, jak, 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 po, jak po piwo iść, to korzonki nie bolą jemu, to zaczłepie, ale jak do roboty pójść, popracować normalnie, to jemu korzonki zaczynają boleć.
kosztować. O, jakie to dobre. Mm.
I, i, i przychodzi co rusz do mnie i, i do majora z czym?
A już gada, już co gada, obgaduje już Meksykana.
Butelką piwa, wypije butelką piwa, a później tak, major, a już na papierosy nie ma, na papierosy nie ma.
No, pracował ciężko, rusztowania i nie rusztowania, zdejmował, sezon się kończył i po prostu przysilił kręgosłup, czy tam obok i dostał tabletki, a on mówi, o, był.
A pali, a pali. Yy, mówi tak, yy, majorze, nas a major później gniewa się, bo wiesz, yy, jak yy, dwóch, to tak, yy,
Co on? On nie pracuje, on nawet Szwed, w Szwecji był.
no, on papierosy yy, ciągnie, proszę pana.
O, za morzem. O, i temu właśnie widzicie ogółem, co się dzieje.
A później, a później jeszcze patrzy, a major czasami kupi sobie piwko, jedno, I tak postawił sobie i do obiadku wypił.
O, gada, że ja piwko nieraz kupię.
O, o,
O, widzicie, nie dziwne, że muszę do sądu trzydziestego pierwszego, że gada, a co ja pysznie sobie podgrzałem, o, z mleczkiem.
a on tak, patrzy po Aż i dostał pieniędzy i chciał dać dla mnie pięćdziesiąt złotych tylko. A W I S dla mnie wyliczył, proszę pana, że on winny dla mnie e, od stycznia do grudnia dwa tysiące siedemnastego roku
O, z mlekiem bardzo dobre.
za dziewięć tysięcy sześćset chciał kupić samochód.
O, dziewięć tysięcy sześćset.
Tak, ja już dawno kupił samochód.
Co on kłamie? Jak na początku po pięćset, sześćset złotych i gada, że i też skłamał.
On e, obiecywał, że on, on obiecywał dla mnie, że tak. Powiedział, to jest dla mnie na pieniążków nie, nie zależy.
Opowiada nie dawał co.
Ja będę ci wszystkie pieniążki oddawał do mieszkania od A do Z.
Ma pieniądze. No stop, jak dostawał y,
E, i bo ja e, pracuję w Krakowie, mnie na pieniążkach nie zależy.
dziewięćset złotych, to po prostu y, czterysta y,
A, a teraz co? Nawet teraz jego mama, szczerze, na biografię, prawda biografia czy nie, ale pod spodem biografii pisze z Barbarą Olką.
dawał dla Krzyśka, a pięćset sobie brał, bo za internet zapłacić, za wszystko trzeba zapłacić. I światło, nie światło, całe te, a coś się stanie, czy wykupić jakieś inne rzeczy, to właśnie on po prostu ma, jak to się mówi, gula.
Tak. I, i co jeszcze? Raz mama, przepraszam, nie wiem, czy to prawej czy lewej, matka, ja jadę już późno wieczorem, gdzieś tak może szesnasta, piętnasta, szesnasta, ja wychodzę na końcówce autobu- z autobusu.
On jest ogółem spasiony taki. Chciałby po prostu wszystkim... O.
Jego mama tak podeszła i
On ledwo wchodzi, on kulachą chodzi, on chciał być prezydentem. Ciekawe czego?
a na końcu mama wyjęła druty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Kulachów tych. Mm.
I co?
Naprawdę dobre.
I co? Posłuchaj pan dalej. I mama kawałek podeszła.
I posłuchaj pan dalej.
Ojej! Krzyczała. Ja myślałem, że coś się stało. Ja podbiegłem do, do a ja mamę znam jego.
To widać. Dobrze zrobił Mexicano.
Podbiegłem, mówię, a co pani je? Może karetkę wezwać, może słabo pani. Czy coś takiego, to y, ja pani wezmę na przystanek, tu siedzi pani.
Dobrze zrobił, ponieważ
Nie, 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 nie trzeba, nie trzeba, proszę pana. Ja a dwie torby, trzy torby w ręce, czwarta torbę na ramię, miała kobieta.
cały rok i o, trzy torby, o, gada.
Tak, tak, nam zakupów.
Ha.
I mówi tak, o moja matka to hula, jak, jak aniołek hula.
Tak.
A ja już myślałem, jak matka hula.
A słychać.
A jak tylko po buteleczki, tyle.
Ja O, gadał głupoty.
To o piątej rana na pewno do mamy mówi, mamo, daj.
No, buteleczki od piwa. On nie pił, jak gada. Nawet całe te, o, w Lublinie cały puszek nazbierał.
A ja, jak moja mama żyła, a ja opowiem historię. A jak mama moja żyła, to ja tak wstawałem garaż,
I wódki, tylko lubi kogoś po prostu wysmarować. Nie wiadomo czym.
do garnka, w kuchni letniej paliliśmy, w kuchni letniej, bo mam kuchenkę letnią jeszcze, proszę pana, rozłożę, rozpalę,
Niech się gównem się wysmaruje. O, jaki tam syf. Żebym ja wam pokazał, to by było po prostu, ja ten pokój i kuchnię to chociaż doprowadziłem i myłem okna, a już są nowe firanki.
piecu, tak, drzewka, węgiel, wszystko. I gotowy odbiorę ziemniaki, e, posolę,
Ja ile razy mówiłem, to firanki trzeba zas- i zasłonki są, żeby powiesić, ale on nie ma czasu, on ma czas pisać donosy jakieś, nie wiadomo co, i gadać głupoty przez i obgadywać nas.
ale, ale, ale kończę, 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 e, kończę, e, obiorę, posolę, a mama, a ja wstaję godzina piąta, piąta godzina wstanę sobie, pomalutku idę sobie, robię, nikt nie, na mnie nikt nie krzyczy, ja sobie spokojnie wybiorę popiołek, wszystko.
Piąta rano. O ósmej wstał dzisiaj. Piąta rano.
A, a, co,
Popiół o wybierze. A ja wczoraj sam.
a jak, a jak po buteleczki, to biegom leci. Biegom, gorąco, i a jak tylko e, do pracy, ojej, mnie gorąco popiołek.
To weź sobie pozbieraj z Lublina te puszki, to będziesz miał pięć złotych, jak dasz dwie torby. I na ten temat właśnie ja to chciałem, bo będę właśnie i chcę powiedzieć.
Ojej, krzyczy, ja nie mogę na, na telefon dziadek usiąść, jak mnie tu boli, ojej, krzyczy po prostu. O.
I widzicie po prostu.
Ale powiem panu szczerze, że za niedługo Mexicano przyjedzie do
I będę musiał, chcę po prostu powiedzieć, będę musiał y, pozbyć się tego. I le, lub ten komputer mój, po prostu on słaby, bo widziałem, ale nie wiem jak to właśnie będzie, po prostu muszę po prostu sprzedać go z powrotem do komisu, bo mam papiery, że kupiłem gdzie i chyba opieka czeka na to, żeby sprzedać, żebym ja nie nagrywał, żeby ludzie nie, nie wiedzieli prawdy, a nie jakieś głupoty, co Krzysztof zawsze nagada ludziom.
Ja, zgłosi, ja jego zgłosiłem też do komisji alkoholowej u nas i na dziewiątego lutego będzie miał wezwanie. Tak. Tak. I proszę pana, to mówiono, a ja donoszę dzisiaj zarzutę, bo biografii pisze, że jest alkoholikiem, to komisja będzie miała tak przesrane, że jak, jak nie wiem co.
Dla was nagada nie wiadomo czego.
I to do Urzędu Skarbowego pisałem pismem o wezwanie pilów, żeby oddał pismo.
I ogółem życzę dobrego dnia wam
A jak nie, to niech płaci podatek e, finansowy.
i wszystkiego, wszystkiego dobrego, bo muszę śniadanko jeść, bo ustygnie.
Do mnie jeden, do mnie jeden e,
Dziękuję, że mogłem włączyć kamerę.
e, wielbiciel, proszę pana, ja, ja
Wrzucę na to, na swój kanał, żebyście widzieli, że co ogółem u nas się dzieje.
i proszę pana, e, napisał, obliczył, ile od pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego.
Tak powinno być, nie tak powinno być.